Dzień dobry. Dziś będzie długo. Po pierwsze, co nas najbardziej obchodzi, Karbowy Terlecki zapowiedział wpisanie ustawy Hoca do porządku obrad Sejmu, do posiedzenia budżetowego za tydzień, środa, czwartek. Jeszcze tego nie ma, no ale jak rozumiem, nie rzuca słów na wiatr. W tej sprawie wszystko, że wynik głosowania w Sejmie zależy od opozycji, a nie od posłów PiSu. Gdyby nawet większość posłów klubu PiS zagłosowała przeciwko ustawie Hoca, niewielka liczba głosów z opozycji za wywoła efekt pożądany przez globalistów i ich agenturę w Polsce. Na razie to jak tam docierają takie plotki, że zachowanie poszczególnych ugrupowań opozycji jest przedmiotem namysłu i rozmów. Może być różne. Być może planem kaczystów, naczelnych kaczystów, Kaczyńskiego, jego karbowego Terleckiego, jego tam różnych Sasinów, Witków i innych, jest, ażeby nie spowodować rozłamu we własnym klubie, ale ustawę jednak mieć. A jak nie spowodować rozłamu? Ano nie narzucając dyscypliny, bo jeżeli wiadomo, jak się zachowa opozycja, to dyscyplina w PiSie nie jest potrzebna. Pamiętajmy, że potem jeszcze Senat, potem być może znowu Sejm i potem jeszcze prezydent. Czekamy na nowe doniesienia. Tymczasem Komisja Finansów Sejmu wczoraj odrzuciła wszystkie sześćdziesiąt pięć poprawek Senatu do, do ustawy budżetowej. Jest całkiem możliwe, że tutaj będzie dyscyplina i że ta znikoma większość pisowska ten budżet przegłosuje, ale być może jednak w ciągu najbliższych dni Zbigniew Ziobro i jego, jego koledzy i koleżanki oraz koledzy i koleżanki z samego PiSu zastanowią się, czy przypadkiem nie opłaca im się poblokować troszkę tego budżetu w Sejmie w celach zbożnych i z pożytkiem dla siebie również. Ale to wstęp. To, co będzie długie dzisiaj, to będzie o medycynie śmierci w gruncie rzeczy. Znowu medycyna śmierci, tym razem O jej finansowaniu, o systemie, który stworzono, ażeby pieniądze na to płynęły i rozpływały się gdzieś. Przeczytam Państwu z małymi modyfikacjami coś, co napisałem, czy wydałem siedem lat temu. Dokładnie siedem lat temu wyszła moja książka Na progu, nie, przepraszam, nie, to inna książka, Wolni Polacy, poradnik antysystemowca, przygotowana na wybory prezydenckie. I w tej książce, mówię, to będzie tam pewnie kilkanaście, ładne kilkanaście, jak nie dwadzieścia parę minut uwag na temat ówczesnego stanu systemu finansowania zdrowia, nie tylko finansowania zresztą, ale mówię zaktualizowane. Nie, niewiele się zmieniło, jakkolwiek właśnie pseudopandemia ma służyć demontażowi tego systemu przez usunięcie świadczeniobiorców, tak? O czym zaraz będzie mowa. Tak wygląda moja książka. Nie wiem, czy jeszcze jest do kupienia. Myślę, że ona w dużej mierze jest aktualna, ponieważ system nie zawalił się wtedy, kiedy ją pisałem, wydałem. System zaczęto demontować dopiero ostatnio. To jest trudna operacja, bali się tego, no ale robią to, więc zobaczymy efekty pewnie niedługo, może w tym roku. Tymczasem zobaczmy, co ja sobie tam wtedy wykoncypowałem. No więc po pierwsze my, jak wiadomo, jesteśmy antytamtegogowcy, więc jesteśmy za, w ogóle generalnie zwykle za profilaktyką. Nie, nie zmusimy do takiej służby zdrowia, która zapobiega chorobom po chińsku, po starożytnemu chińsku. No ale sytuacja zmusi do takiej, do, do takiego, takiej przebudowy. Ten zawał systemu, systemu już następuje, nie nastąpi, już następuje. Wtedy pisałem, że nastąpi. Narodowy Fundusz Zdrowia jest podstawową instytucją tutaj w Polsce. Jest bardzo mało przejrzysty. Z podatku zwanego składką zdrowotną, którą właśnie teraz bardzo niezgrabnie podniesiono w ramach Polskiego Nieładu, w ramach składki zdrowotnej zbiera, to wtedy zbierał sześćdziesiąt miliardów złotych, teraz ma zamiar zebrać ponad sto miliardów złotych. Na, na różnych etapach, w samym N F Z-cie, potem w zakładach opieki zdrowotnej. Sposób wydawania tych środków woła może nawet nie o pomstę do nieba, tylko po prostu niezależnego audytora. Zacznijmy od kraju, w którym ta choroba jest, czy była wtedy już zaawansowana, to było świeżo po kryzysie w Grecji.
Zobaczmy, jak to wyglądało tam, kiedy się to zawaliło. Grecki system finansowania zdrowia jest klinicznym przypadkiem zapaści finansów publicznych. Ponieważ zaś jest podobny do polskiego, może nam posłużyć jako prognoza tego, co stanie się u nas. W Grecji przez kilka lat wytwórcy leków i aptekarze nie dostawali pieniądze, nie dostawali pieniędzy z ichniego N F Z-u, bo ma tam taki długi skrót, E O P. N F Z zalegał im może nawet na miliard euro, a wszyscy wiedzieli, że jego kasy są puste. Grecy nie wpadli na polski pomysł ówcześnie znany afery receptowej. Proszę zajrzeć sobie do Google'a. Żeby przykryć bankructwo systemu finansowania zdrowia, aptekarze greccy zatem w pewnej chwili zaczęli odmawiać klientom darmowych leków, bo tam takie cuda mieli. Darmowe leki, no u nas też są, ale nie na taką skalę. Bo N F Z nie pokrywał kosztów nabycia tych medykamentów od dostawców. Ubezpieczeni obywatele musieli odtąd płacić sami za refundowane leki, a następnie domagać się zwrotu kosztów od swoich ubezpieczycieli. Akcja była sterowana przez Panheleński Związek Aptekarzy, wszechgrecki, tam wszystko jest wszechgreckie. Aptekarze uruchomili konto, na które można było wpłacać datki w celu ufundowania leków najuboższym pacjentom. Cudne, nie? Ciekawe swoją drogą, czy greccy farmaceuci dokładali się sami do tego konta. Koncerny farmaceutyczne nie dostawały refinansowania, ale zapewniały ograniczone dostawy leków, żeby nie stracić rynku. A ponieważ E O P, czyli N F Z, nie dostawał środków, cała ochrona zdrowia w Grecji popadła w niewypłacalność. Zakontraktowani lekarze i pracownie diagnostyczne masowo wycofywały się z realizacji umów. Grecja przed kryzysem wydawała rocznie około dwudziestu pięciu miliardów euro na finansowanie zdrowia, czyli mniej więcej tyle, co my teraz. Greków było prawie cztery razy mniej niż Polaków, jedenaście milionów, czyli dużo więcej na łebka niż u nas. Można sobie wyobrazić, jakie deale miały miejsce w tym N F Z-cie greckim, skoro nawet u nas wiewiórki donosiły o przekrętach. Zresztą każdy, kto cokolwiek słyszał, jak się kupuje aparat diagnostyczny, jak się robi wynajem budynku, co wyprawiają dyrektorzy szpitali od, od zawsze, no to, to wiemy, <laughs> jak te pieniądze są wydawane. To dotyczy całej administracji i całej sfery publicznej. Wojsko jest cudownym przykładem. Ciągle słyszymy o kompasach z przebiciem tysiąc procent z Chin, o ostatnio o butach z Demara, o butach wojskowych, na których Demar zaoszczędził siedemdziesiąt milionów. To mało, ale jak tak się doda, to w sumie wychodzi dużo.
czwartego października dwa tysiące trzeciego roku. To jest data, o której zapomnieliśmy, to dawno było. Pod Barczewem na Mazurach zastrzelił się z Winchestera, uwaga, Maciej Tokarczyk, prezes N F Z. Włożył sobie wylot lufy do ust. Faktycznie długość niektórych wersji sztucera umożliwia taki zabieg. Jak się ma długie ręce. To właśnie a propos korupcji w N F Z. N F Z jest niewydolny. Być może lepiej jakoś zarządzany odzyskałby sam zdrowie finansowe. Można było go zacząć reformować, demontować wiele lat temu, jak było jasne, że jest bankrutem. Ale rząd P O P S L, jak to pisałem, taki mieliśmy rząd, teraz mamy rząd PiSu, to samo, nie był nawet gotów przygotować ustawy o dodatkowych ubezpieczeniach zdrowotnych, czyli takich, które są finansowane w inny sposób. Albo nie, albo y, trzeba, trzeba dopłacić, tak, sobie za, za, za część świadczeń zdrowotnych poza N F Z. Od kilkunastu lat, no wtedy oczywiście, było wiadomo, że wprowadzenie dodatkowych i uzupełniających, to nie to samo, ubezpieczeń prywatnych wymaga sprecyzowania, co mieści się w koszyku gwarantowanych przez N F Z świadczeń zdrowotnych. To było modne, modny termin, koszyk świadczeń, teraz w ogóle o nim nie słyszymy, po prostu jest jak było, po staremu. Nawet PiS zresztą miał pomysł, w sumie nawet nie głupi, żeby przenieść, przenieść pieniądze N F Z-owskie do budżetu. Może wtedy byłoby przynajmniej prościej, byłoby może trudniej rozkradać te pieniądze, bo <clears throat> byłaby jakaś inna kontrola nad tym. Nie wiem, w każdym razie nie zdecydowali się ani na taką liberalizację systemu, czyli na te ubezpieczenia dodatkowe, uzupełniające, ani na przeniesienie do budżetu. Po prostu niech będzie jak jest, aż się samo zawali. To jest cały kaczyzm. Kaczyzm w swojej takiej doskonałej postaci. I żaden rząd nie, nie chciał się tego podjąć. Publiczny system finansowania zdrowia był i jest dzisiaj dwa tysiące dwudziesty drugi bliski załamania i wiedzą to nawet babcie z kolejki w przychodni, pisałem przed laty, bo już wiedziały, które zawsze miały marną opiekę, ale miały ją za darmo. Ktoś musi, ktoś musiał podjąć odważne decyzje, ale nie podjął. No i teraz zawali się samo. Już się zawala. N F Z wbrew potężnemu lobby żerującemu na tych no, obecnie stu miliardach wypada po prostu, trzeba będzie zlikwidować. Prywatni ubezpieczyciele, niby ubezpieczyciele, tacy jak tam teraz powiedzmy firmy abonamentowe, Wezmą na siebie tyle ryzyka, ile uniosą według swoich kalkulacji. A budżet państwa by, by musiał wziąć na siebie całą resztę, te ryzyka nieubezpieczalne, czyli generalnie na przykład pobyty i operacje szpitalne chorych na raka. To jest w zasadzie nieubezpieczalne, to jest bardzo drogie. Dlatego lepiej chorych na raka usunąć, żeby już nie przysparzali kosztów. Gdyby budżet musiał tak właśnie, tak, tak zrobić, okazałoby się, jak istotne dla bytu narodu i państwa jest, jest poważne podejście do profilaktyki zdrowia. Ale podejrzewam, że państwo po wielkim przewrocie, który nas, nas czeka, nie weźmie tego na siebie wszystkiego. Nie po to teraz się już wybija słabych i chorych, żeby nie kontynuować tego na większą skalę po zawale systemu. Ale jeżeli państwo weźmie na siebie te koszty, te obowiązki, to trzeba będzie te ryzyka nieubezpieczalne prywatnie bardzo precyzyjnie wyselekcjonować. Pole do przekrętów będzie wtedy znacznie mniejsze niż obecnie. Wielomiliardowe będą oszczędności systemowe, jakie pociągnie za sobą prywatyzacja finansowania. Możliwe w przyszłości stany po, po tym zawale systemu finansowania zdrowia można podzielić na dwie grupy. Może w jakiejś formie zachowane będzie powszechne ubezpieczenie zdrowotne, chociaż okrojone i sprywatyzowane, może też zostać ustawowo zniesione lub przestać funkcjonować w praktyce. To na jedno wyjdzie. Praktycznie no, dla nas wszystko nam jedno, czy rząd coś tam wyeliminuje, czy samo po prostu przestanie działać. W tej drugiej opcji, jak samo przestanie działać, chorzy na cukrzycę stracą szansę na dofinansowanie insuliny, inni przewlekle chorzy też stracą dofinansowanie do tych tam swoich zabiegów i leków. Śmiertelność wzrośnie skokowo, co zresztą właśnie już nam zaaplikowano, właśnie to nam zaaplikowano, uwaga. A potem ta śmiertelność spadnie, bo umrą wszyscy, co mają umrzeć. My, tylko uwaga, eliminacja N F Z-u, to bardzo ważna uwaga, eliminacja N F Z-u, czyli eliminacja państwowego dofinansowania z podatków, do, do leków na przykład, obniży ceny leków refundowanych, bo po prostu y, koncerny Big Pharma zarabia na tym. Big Pharma i te nasze tutaj, prawda, pozostałości krajowe, czyli stara mafia komunistyczna, oni zarabiają y, dzięki temu, że mogą się dogadać z N F Z-em, czy tam z agencją odpowiednią podlegającą ministrowi zdrowia, dogadać się co do ceny i ta cena jest bardzo zawyżona. Państwo im po prostu daje dobrze żyć. Jeżeli będą musieli to sprzedać nam, biednym ludziom, to będą musieli sprzedawać taniej i spokojnie z tego wyżyją. Spokojnie. Zwłaszcza, że mają zasoby z wielu lat okradania podatników.
Przyjrzyjmy się teraz procesom, które sprawiają, że prywatni ubezpieczyciele coraz mniej chętnie będą ubezpieczać zdrowie. To jest to, że już teraz no, rzucają się na zdrowie ubezpieczyciele, ale nie chcą ubezpieczać drogich, nie chcą, ubezpie- nie chcą brać na siebie drogich rzeczy, tak? Chętnie biorą na siebie wizyty u lekarzy i diagnostykę, to tam jest, to są małe pieniądze, a pobyty szpitalne, operacje to są duże pieniądze, prawda, terapie. Dlatego teraz nawet w tym roku się ubezpieczenia zdrowotne rozwinęły, no ale cały czas te, te, te sprzedaż to jest sprzedaż właśnie tych drobnych pakietów za kilkadziesiąt złotych miesięcznie, z których leczyć się nie możemy, tylko możemy co najwyżej pójść bez kolejki do specjalisty, powiedzmy, tak, i dostać ewentualnie szybkie U S G czy coś takiego. Czy tomografię, jak tam się gdzieś walniemy. Więc przyjrzyjmy się tym procesom, bo choroby w coraz mniejszym stopniu są zdarzeniami przyszłymi i niepewnymi. Futura contingentia, no to jest pojęcie filozofii, tak się to po łacinie nazywa, wymyślono ten termin w Paryżu w piętnastym wieku, ale ubezpieczenia generalnie teoretycznie, zgodnie z kodeksem cywilnym, obejmują wydarzenia przyszłe i niepewne. To nieprawda, bo śmierć jest wydarzeniem zasadniczo pewnym, nie do końca, o czym może innym razem, ale więc, a też jest ubezpieczana, tak? Więc tutaj tak nie do końca jest prawda, że przyszłe niepewne, ale generalnie zdrowotne ubezpieczają właśnie przyszłe niepewne. Przynajmniej niepewne w takim razie. Gary S. Becker, Gary Stanley Becker, ekonomista ze szkoły chicagowskiej, opowiadał nam, znaczy mnie, kiedyś przy sutej kolacji na wiosnę tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, spoglądając z zachwytem na swoją ówczesną indiańską żonę z Peru, no następna e, pochodzi już, jeżeli jeszcze żyje, nie wiem, z Iranu, ówczesna była Indianką, opowiadał, jak ciężko mu było żyć przez pierwsze sześćdziesiąt lat i jak to się wszystko zmieniło, kiedy dostał Nobla w dziewięćdziesiątym drugim roku. Myśmy go tam też, ja ze znajomymi zaprosiliśmy go tutaj na taki kongres w Warszawie o rodzinie. Generalnie uczeni faktycznie nigdzie nie mają lekko. Jednym z uczniów Beckera jest matematyk, statystyk Pierre-André Chiappori. Chiappori od lat studiuje stopniowe zawężanie pola ubezpieczalności zdrowia i życia w wyniku rozwoju nie tyle testów genetycznych, ale generalnie całej medycyny tak zwanej predyktywnej, czyli tej przepowiadającej, spersonalizowanej. Każdy, każdemu można, każdego można tak zbadać, żeby się dowiedzieć, co mu grozi, co mu jest już i co mu się zdarzy.
Ten ostatni termin, medycyna predyktywna, rozpowszechnia się w naszym języku, ale warto pomyśleć o polskim odpowiedniku. Ona obejmuje też badanie białek, czyli proteomikę i wyodrębnioną gałąź zwaną na zachodzie cytomiką, czyli po prostu badanie systemu komórkowego, cytomu. I jeżeli ktoś tu słucha, kto się lepiej zna, a na pewno jest spośród Państwa większość, <laughs> lepiej się zna na tym niż ja, ja tylko powtarzam, co tam czytam lub słucham, no to bardzo proszę oczywiście o komentarz i poprawienie. W każdym razie jest to, wydaje mi się, że to jest gałąź biologii komórkowej tak o pięterko wyżej niż ta nam, nam szaraczkom znana cytologia. No, na tym się znamy, tak? Bo sobie robimy. Tak więc ubezpieczyciel w swej decyzji o akceptacji ryzyka i kalkulacji składki kieruje się, kieruje się, zgubiłem się, tym wszystkim, co zbiorczo nazywamy uwarunkowaniami uprzednimi. Czyli wnioskuję z tego, co było, o tym, co będzie. Dzięki Chiapporiemu ja się dowiedziałem o wypadku z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, zwanym przypadkiem Johna McGanna. To był czas, kiedy urzędnicy w Waszyngtonie wymyślili, że wykrycie przeciwciał zwalczających rzekomy wirus nazwany H I V-em wiąże się z ryzykiem zapadnięcia na chorobę dopiero wtedy nazwaną AIDS. Panowała histeria. U McGanna, pracownika małej nowojorskiej firmy, wykryto przeciwciała, które się kojarzyły od razu ze śmiercią, a dla ogłupiałego otoczenia no to po prostu już znaczyło, tak, on musi umrzeć, tak? Po kilku miesiącach pracodawca rozwiązał umowę grupowego ubezpieczenia zdrowotnego i zastąpił ją programem samoubezpieczenia. Suma ubezpieczenia dla pracowników pozostała generalnie ta sama, milion dolarów, z jednym wyjątkiem. Pracodawca wskazał jedną chorobę z sumą zaledwie pięć tysięcy dolarów i był to AIDS, po to, żeby, Mag, żeby za McGanna nie wypłacić miliona dolarów, bo było, jak uważano, wiadomo, że, że umrze. I zresztą faktycznie akurat McGann umarł dwa lata później. No bo należał do tych, którzy rzeczywiście prawdopodobnie coś tam sobie w nadmiarze podawali i bardzo osłabili swoją odporność. Miał, miał ten zanik odporności. Wiemy, że ten AIDS to naprawdę jest albo głód, wygłodzenie, jak w Afryce, albo jak na Zachodzie, to, to jest wyniszczenie organizmu przez narkotyki najczęściej.
No i tak, ktoś złożył skargę na decyzję pracodawców, bo McGann zostawił straszliwe długi, ale po przebyciu całej drogi Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych nie dopatrzył się w niej niczego złego. Nie była to niesprawiedliwość, ale na pewno ujawniła się pewna dysfunkcja rynku ubezpieczeń. Dla Ameryki to był precedens. Ubezpieczenie zdrowotne może dyskryminować, czyli rozróżniać ryzyka indywidualne. To u nas to się nazywa antyselekcją, należałoby nazywać to raczej anteselekcją, czyli wyborem uprzednim. Jak wiemy, jest możliwa antyselekcja, antyselekcja po stronie grupy klientów wysokiego ryzyka, którzy u wielu ubezpieczycieli ubezpieczą się na ogromne sumy, zagrażając finansowym możliwościom ubezpieczycieli, czyli pojemności rynku ubezpieczeniowego. W każdym razie to, co się zaczęło w, w ciągu ostatnich dziesiątków lat, czyli te badania, ta indywidualizacja przewidywań co do stanu zdrowia powoduje, że po zawale, który właśnie się odbywa, po zawale finansowania świadczeń medycznych, opieki zdrowotnej, yy, prywatnie może być trudno się ubezpieczyć, nie tylko dlatego, że nie będzie się miało pieniędzy, że to będzie drogie, to musi być drogie, szpitale są drogie, chociaż mogą być, mogą stanieć, jeżeli nie będzie w, w Polsce tego systemu. Ale inna rzecz, że w Ameryce nie ma powszechnego systemu finansowania zdrowia i szpitale są przerażająco drogie. Nie stać na szpital po prostu biednego człowieka. To w Australii jest to samo. A więc po zawale systemu może się zdarzyć, że ktoś z, ze zdiagnozowaną, wykrytą przez ubezpieczyciela nawet, zalążkową chorobą, chorobą chroniczną, która zwykle się wiąże, która jest naprawdę, na przykład nie wiem, cukrzyca, niedoczynność tarczycy, no to są przecież choroby, które są tylko objawami jakiegoś, jakiejś dysfunkcji organizmu głębokiej. To można leczyć tylko trybem życia. Znaczy, można leczyć objawy, tak? Można brać insulinę i długo żyć. Do, do dziewięćdziesiątki. Żyją. No ale, no ale to nie jest zdrowie, tylko, tak, tylko zaleczanie objawów. Tak więc może się zdarzyć, że po zawale systemu, który trwa, chorzy chronicznie nie, nie znajdą ubezpieczyciela, który będzie chciał finansować ich ze składek, bo tych składek byłoby za dużo po prostu, albo w ogóle odmówią. Będzie odmowa. Nie dostanie pan, pani, zwykle pani jednak raczej Kobiety częściej na takie różne rzeczy cierpią, nie dostanie pani, i dłużej żyją zwykle, a więc są większym kosztem dla ubezpieczyciela, nie dostanie pani ubezpieczenia. Na tym kończę, bo już jest długo. Proszę Państwa o kciuki w górę, o subskrypcję. Dzisiaj, o, dzisiaj czwartek, dwudziestego stycznia, dzisiaj o piętnastej u Krzysztofa Lecha Łukszy, telewizja w Realu dwadzieścia cztery i odtąd prawdopodobnie zawsze w czwartek, a nie w piątek o piętnastej. Spotykamy się, żeby podowcipkować na tematy bardzo poważne, często śmiertelnie poważne. Do widzenia.